Siemanko, siemanko, w grze pojawił się nowy świąteczny, po-, można powiedzieć, glitch, bo pojawił się właśnie wczoraj, czyli w Wigilię. E, dotyczy on zadań handlarz tygodnia Z K W. E, za te zadania, e, otrzymujemy pięć player picków, e, w tym osiemdziesiąt trzy plus razy trzy. E, I do tego za całość, za całą grupę zadań mamy paczkę pięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Wystarczy wystawić tam ki-, e, pięćdziesiąt kart i, e, i kupić pięćdziesiąt kart na rynku, ale oczywiście glitch polega na tym, żeby tego nie robić i zgarnąć właśnie wszystkie nagrody. Całość, wszystkie te zadania można wykonać cztery razy w sumie. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. E, także ja tutaj właśnie o, odbiorę sobie nagrody, bo zrobiłem już to pierwsze zadanie. Odbieramy sobie wszystkie nagrody, e, player picki plus, e, wszystkie inne, e, paczki. E, no i znowu to zadanko się pojawiło, mogę zrobić jeszcze trzy razy. E, i cała zabawa polega na tym, że, e, za drugim razem i za trzecim i za czwartym już wcale nie musimy kupować pięćdziesięciu kart i ich wystawiać, tylko wystarczy kupić, e, jedną najtańszą kartę jakąkolwiek, także kupujemy sobie jakiegoś brązowego zawodnika. E, o, widzę, że ktoś <laughs> chyba robi ten, ten sam glitch co ja. E, to może tego się uda. No dobra, to może chociaż tego. Kurczę, wszyscy kupują teraz, no, no masakra jakaś. <laughs> To może chociaż tego się uda. Dobra, udało się tego kupić. Bierzemy go do klubu. Wychodzimy. Wchodzimy w zadania. I jak widzicie, e, mamy już, e, cztery zadania ukończone, tak? Za zakupienie. E, oczywiście zaraz sobie jeszcze wystawimy tego jednego zawodnika, e, na listę transferową. Okej. Zawodnik wystawiony, jak sami widzicie, już, e, znowu mam, <laughs> znowu mam te zadania, e, skończone. E, także możemy sobie już całą grupę znowu odebrać. Mamy znowu mnóstwo player picków, monety za mecze, e, pięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus jako paczka, e, i znowu, <laughs> i znowu możemy to zrobić, także, także słuchajcie, glitch polega na tym, że naprawdę bardzo szybko, bardzo szybko możemy te, te zadanka sobie te zadanka sobie robić. E, tak więc, e, jedyne, jedyne co musimy zrobić, to tak naprawdę wystawić tych pięćdziesięciu, e, na początku i kupić pięćdziesięciu. Ja to robiłem w ten sposób, że i tak robiłem sobie ligowe S B C, z których miałem z powrotem paczki. Okej, udało się, udało się kolejnego zawodnika w-, kupić i od razu mam, widzicie, już od razu mam zadania cztery wykonane. No i znowu wystarczy, e, znowu wystarczy wystawić tego zawodnika i za chwileczkę znowu możemy odebrać, e, kolejną, e, grupę, e, grupę zadań. E, tak jak wspomniałem, można to zrobić tylko cztery razy w sumie, ale w sumie dostajemy jakieś pięć, dwadzieścia player picków i pi-, cztery paczki pięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus w ciągu dosłownie kilku minut. Także, także na tym polega glitch. Róbcie póki działa. E, to wszystko na dzisiaj. Dzięki, na razie, cześć.